Jeszcze z dwieście golda tu znalazłem.
Uuu.
Ładnie, ładnie. O, to jest scenka z tych screenów i w ogóle. Jednych z pierwszych. Właśnie była to okolica, o ile pamiętam.
Lub.
Szkoda, że bossa z tego nie wzięli.
Może czasami jest.
Nie, no właśnie nie ma, ten taki... Ale on... Czekaj, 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 czekaj. Tutaj było... Z dwoma takimi bossami nawet było walka jakaś.
Może jeszcze będą. O, jak co robię, dorobię barbarzyńcy, to będzie pięknie.
Tu kupiec czasami bywa.
Mhm.
Tak przypadkowo, a byłem na spacerze sobie.
Nie, on coś mówi. A nie, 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 ja nic im nie sprzedaję.
No, no, to się tłumaczy.
Winny się tłumaczy. Ty i ten twój dzwon. Daleko jeszcze do Bushera?
O, ludzie, daleko, daleko.
Jeszcze ze trzy poziomy, licząc z tym.
Wow.
To jest taki mini boss. Tutaj.
Okej.
To co, każdy leci w swój kawałek, jak najszybciej to załatwiamy?
No, może tak zróbmy.
No, zrobimy, dobra, to ja idę na południe.
Ja idę w dół na prawo.
To ja idę na prawo na górę.
Ja idę, nie wiem, tutaj. Nie wiem, czy to dobre miejsce, ale...
Czy wiesz co, to oni są tutaj troszkę za... Za mocni są.
Dobra, ja tu mam niebieskiego, sobie poradzę, mam nadzieję.
No ładnie, ja mam cztery zwłoki, trzy zwłoki tutaj.
Może razem jednak, co?
Ja tam sobie chadzam. To nie...
Już połowa, połowa jest za nami.
Wiecie co, i to tak, moim, moim zdaniem to i tak powinniśmy iść razem, bo to jest strasznie dużo.
O, mam jedno, mam, mam. O, crap, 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 fuck off.
Dobra, to tutaj, tutaj są resztki od niebieskich.
A! Nie mam jak wyjść!
Tak to trzeba będzie przejść jeszcze raz, żeby pozbierać te, te, te resztki.
Uff. Uff.
Chodźmy razem.
No dobra, no to Orlando został z tyłu chyba.
Nie, to mogliby się do mnie. Mam kolegę.
Jeszcze umrze za chwilę.
Nie, uciekam, ale ktoś chciałby się z wami zobaczyć. Machają łapkami w górę jak na jakiejś rewie. Tylko techno w tle. Ale chyba już mi się odechciewa. Albo jestem za szybki. No chyba mi się odechciało.
Tak, ale chciałem się. Gdzie wy jesteście? A tam.
Co wy w ogóle nic nie zbieracie? Cztery zebrałem i tylko cztery zebrane?
No właśnie, tutaj strasznie dużo tego leży, kurczę, szkoda to wytracić, bo
Ja byłem przy jednym, ale no musiałem uciekać.
to dla mnie, ale nie chcę tego czegoś.
O, to mi się przyda. O, jest piąty, dobra, to już wiemy, gdzie są wszystkie. Ua. No, dzięki Bogu, ale kto to zrobił? Chyba nie oni. A teraz na górze jest szósty i wio. No i tak szybko poszło. Mimo że nie wiem, o co chodzi.
Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Nigdy wcześniej tego nie powiedziałeś. Nigdy.
Nigdy.
Nie.
Bogowie byli łaskawi i Dziękuję ci. Moi służący są już wolni, ale na tym miejscu nadal ciąży klątwa. Poszukaj nadzorcy w sercu lochów i na zawsze połóż kres jego złu.
To teraz jeszcze raz trzeba szukać.
Nie wiem się sam znaleźć. Chodź tutaj. Do mnie.
Gdzie jesteś? A dobra. Okej.
A to poczyścić tutaj.
Okay. Już, już. Jakieś robale po drodze. O, duży drań!
Nie, nie, ty już tam polazłeś.
No.
No, Narmo tu też jest, chciałem zauważyć.
Potrzeba więcej czasu.
No i poradziliśmy sobie.
No ale, ale drop został. Kurka wodna.
To co teraz? Komnata cierpienia. A, czyli w dół. No to już jest koniec tego poziomu, tak?
Tak.
Okej. Aż sam walnął ze szczęścia. No ja to zanim zejdę w dół. Szybki.
Skacz. Masz tego lip. Chyba. Czy nie masz?
No mam, ale nie mam odblokowanego i nie chce mi się. Ło, hello!
Wciąż czekam.
Święty lagu, my god. Ech, dobra, szybko. Co ja mam, co ja mam? A, nic dla mnie, nuda.
A wy gdzie jesteście?
O, sześć do siły.
Weź, weźcie, poczekajcie, kurka wodna, no.
Już pewnie zabili tego bossa.
No.
<laughs>
Jakiego bossa? Nie wiem, o czym mówisz.
My tu walczymy z dwoma naraz niebieskimi elitkami, ale
Nie wiem, o czym mówisz.
nawet tropa nam nie zostawił.
Gdzie on poległ? Na południu?
Na środku.
No.
No to nic tu nie ma. Dzięki.
Znaczy nie na środku, jak, jak widzisz środek, to w lewy górny. W lewym górnym rogu. Znaczy w ramieniu.
Urabiam sobie ręce po łokcie, żeby przygotować dla ciebie te wspaniałe towary.
To gdzieś tam. U, czekaj. Ja chcę. Ja chcę, ja chcę. Moment, zaraz wracam. Ale spodnie chcę.
Zero.
Gdzie ty jesteś?
Jestem w Tristram, zaraz wracam.
Aha.
Dobra, już, już kończę czyścić. Wyczyszczono. Miłąc.
Za uszami też?
Tisz pięknie, pięknie. A, wszyscy już tam jesteście?
Tak.
Ach.
Zu.
Ach. No, daj spodenki. Thank you.
Nie to ci wyrzuciłem.
A faktycznie teraz zauważyłem.
Chodziłby, nawet nie sprawdzał.
Ja biorę wszystko!
Nawet gdyby to nie były spodnie.
Kieckę też bym wziął.
Za mało furii.
Daleko jeszcze?
No jeszcze i ten, i następny poziom i będzie potem boss.
Jej! Wtedy koniec. A ja w tak długościami to jak są te akty?
E, wszystkie można przejść w godzinę, bo achievement za to jest.
No wiem, że można, ale chodzi mi o tak dla zwykłego gracza, dla wszystkich, dla nas. Tak jak teraz gramy.
Raczej tak, pierwszy, drugi, trzeci mniej więcej tej samej długości są, a czwarty tak na trzy godziny może góra.
Aha. A! Same gnoje niebieskie. Coś mi się może zepsuć tam. Fuck off. A! Nie to! Za dużo przycisków! Kurde.
Za dużo?
No bo wciskam escape, żeby wyłączyć ten wyświetlający mi... Pokazuje się menu.
Coś mogę mieć uszkodzone, no kurna co?
Byłeś dopiero w Tristram.
No ale nie naprawiałem, bo z tego co wiem, kowal jakoś magicznie nie potrafi naprawiać.
Bo kupcy naprawiają.
Chłopcy to robią.
Co oczywiście jest w pełni <laughs> logiczne. Tie. To co tam u was? Aha, dobrze wiedzieć.
No.
Wszystko ok. No tam, tam nie wiem, zwracałem się.
Potwory zabite elementami podziemia. Nawet nie wiem, co zrobiłem.
Zabiłeś potwory ziemi.
No beczkę, beczką tą.
Co, wybuchającymi beczkami?
Wszystko, żyrandole, to co masz po bokach, wszystko co może zabić potwory nie bezpośrednio przez ciebie.
Coś jak w Alan Wake.
O właśnie, no. Jest chyba nawet achievement, żeby zrzucić na sześćset sześćdziesiąt sześć demonów ten, żyrandole.
Chyba tak. Żółty!
Za mało furii.
W ogóle zapomniałem, że pod trójką mam jakąś umiejętność.
Ile że jesteś low levelem? <laughs>
No.
Uuu.
Co?
Więc wymieniłem jedną rzecz, a potem się okazało, że mam jeszcze lepszą gdzieś w zanadrzu.
Tu, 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 tu.
O, kniga.
O, jesteś najlepszy w szukaniu.
Do stu diabłów, ileż można czekać? Myślałem, że jasno się wyraziłem. Potrzebne mi ofiary. Dosyć się nasłuchałem wymówek, że chłopi uciekają z wyżyn i nie ma kogo składać w ofierze.
Kryzys w dostawach mają.
Lepiej szybko coś wymyśl, bo inaczej to ciebie będziemy odzierać żywcem ze skóry.
Mięsa.
No kartki mają. <laughs>
Co, ludzi na kartkę?
No.
Wracam do zdrowia.
Jak w Fallout New Vegas też jest gość, który sprzedaje ludzkie mięso.
No jest jakiś kanibal Johnson, czy tak jakoś tak. Pamiętam.
No i?
I nic, taka ciekawostka.
Dla ciebie wszystko musi mieć jakiś cel. Jesteś jak Karol.
Jak to?
Karol. Dla niego każde ubranie musi mieć jakiś cel.
Tak.
No, Jarl.
Aha. Dzisiaj oglądałem ten, ten serial i rozwalił mi ten odcinek o tym yy, negocjacji.
Negocjacje. Tak. Wzywają najlepszego człowieka. Karl Pilkington.
Nie, nie mamy, nie mamy auta dla ciebie. Dlaczego, dlaczego tak mu mówisz? Miałeś mu pomóc. Ja też go próbuję odwlec, jak to było? Próbuję zyskać na czasie, tak? Ale miałeś znaleźć nic.
To jest gdzieś chyba siódmy odcinek, więc zanim się za niego zabiorę, to trochę minie.
To jest chyba siódmy, tak, tak, tak.
No, nieźle nawet pamiętam.
To jest, to jest niemożliwe, żeby ktoś tak normalnie żył.
Ja znam kogoś, który jest całkiem podobny do Karla. Względem myślenia, więc nie jest to aż takie niemożliwe. Moment, włączę sobie światło w pokoju. Bo się zauważyłem, że wieczór jest.
Boisz się?
Nie, po prostu lepiej dla oczu. Się nie męczą tak bardzo. O, od razu lepiej.
Też masz monitor L C D już, nie C R T.
No, to prawda, do dwa tysiące dwunastego roku używałem C R T K, tam dziewiętnaście cali, wielka dupa.
Mogę dołączyć do sprzymierzeńców
Chodźcie, chodźcie,
I
dopiero po
chodźcie.
już...
zakończeniu bitwy.
A, nie przewijajcie.
Lea pewnie lamentuje Tristram nad
To już jest Butcher?
Tak.
zwłokami starca. Wkrótce będzie miała kolejnego trupa do opłakiwania.
Nie pamiętam, w jedynce to myślałem, że, że zgon zaliczę, jak słyszałem tą muzykę, ten jego głos.
Flesh meat.
A teraz jak się tego słucha, to najwyżej śmiech wzbudza.
Politowanie, dokładnie. Ja włączyłem sobie w tym tygodniu jedynkę. Bardzo fajny jest ten Stay a while and listen. To jest fajne. Bardzo klimatyczne.
Tak?
Więcej furii.
Tyłek.
Gdzie ty masz jakieś propozycje? Ogłuszanie.
A!
No właśnie.
Gdzie mi? Ups. Dobra, gdzie on jest?
No ja stosunkowo prosto w czwórkę będzie.
No wiadomo.
Za mało furii.
A! No cholerstwo.
Chciałbym ten achievement, żeby nie dostać obrażeń od tego. Jeszcze mi się nie...
No to chyba tylko od, od koszmaru i wyżej.
Tak? Nawet nie wiedziałem.
Nabieram nowych sił.
Hello!
Padł.
O.
Trzy żółte.
Szpaner.
Dwa.
Co my tu mamy?
Jakaś tarcza. Do Demon Huntera sobie wezmę.
O, coś fajnego.
I coś dla barbarzyńcy. sto jeden.
Następnie zostają ożywieni za pomocą plugawej magii.
Po jeden. Spokojnie, nie wszyscy naraz. Plus... Nie.
Dla mnie nic.
Ten miecz dla mnie by był.
Free.
Ja ewentualnie co ja bym tam... Krwawy protektor, to fajnie wygląda. Bo plus siedem do siły.
Ten twój. Ten Servant Gale, czegoś tam nazywa.
To jest dla Barba, to jest dla mnie, bo nikt nie używa innej tarczy.
No, piękny jest.
To kto ma ten krwawy protektor? Czy ktoś używa?
Sinbad.
Okej.
Proszę bardzo.
Thank you.
Eee. Masz.
Pinda. To jak teraz jest kascenka, to trochę cicho.
Okej.
No jeszcze nie ma. W ogóle poczekamy na resztę. Ale może iść.
Orlando, spa- sprawdź, jak jest głęboko. Skocz.
Okay. Czekaj, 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 czekaj.
Ty już powinieneś wiedzieć.
Czemu mam hita tylko siedemdziesiąt trzy? Ile wy macie?
Co?
Hit. Damage.
Co z...
Ja mam na pięćdziesiąt jeden.
czterdzieści trzy.
Ile masz?
czterdzieści cztery.
pięćdziesiąt jeden.
Wiem, że mało.
Ty?
czterdzieści trzy.
Ja mam najwięcej?
Za mało.
Wow.
To jest kompas.
Ci.
Wow.
Weź miecz, aniele. Mój miecz.
<laughs>
To taka metafora.
To chciałem powiedzieć, nie wiem jak.
Przypomniałem sobie. Byłem archaniołem w Królestwie Niebios.
Dzierż w dłoni swój miecz.
Uosobieniem sprawiedliwości. Byłem... Jestem Tyrael.
Dobrze dla ciebie!
Przywróciłeś mi pamięć, przyjacielu. Teraz pamiętam ostrzeżenie, z którą przybyłem.
Czy ktoś co jest coś może z tego? Moment, to nie.
Ostatni władcy piekieł Belial i Azmodan chcą sprowadzić na ten świat wieczną ciemność.
Ech. No właściwie tylko to.
Ciemność Beliala już spowija Kaldeum.
Zabijemy go. Nie, nie udało się.
Beliar.
A.
Z niecierpliwością czekam na okazję do zabicia władcy piekła.
Gajdal.
To będzie ciekawa bitwa.
No, ostatnio się z tego śmiałem.
Nie możemy
Z czego?
Gajdalf.
zwlekać. Wróćmy do Tristram poczynić przygotowania.
<laughs> Okej.
Przyjaciele, mamy coraz mniej czasu. Wpływy Beliala sięgają poza Kaldeum.
<laughs> Nikt go nie słucha, każdy poleciał gdzie indziej.
A jak go znajdziemy?
Okay.
Nie będziemy musieli.
A kogo tam obchodzi jakiś anioł? Nawet latać nie potrafi. A, i sprzedałem właśnie. Fuck. Gdzie tu się, gdzie tu jest do odkupienia?
Ja dzisiaj sobie sprzedałem z promienistym tym.
To. To chcę.
Z promienistym gemem sobie sprzedałem rzecz dzisiaj.
Bardzo dobrze, że tu jest opcja odkupienia, bo inaczej...
Tak, no ale dobrze, no tylko ja sobie zapomniałem o tym i nie wiem, dwie gry później sobie przypomniałem. Po dwóch zalogowaniach, logowaniach sobie przypomniałem.
U kogoś pada?
U mnie.
Tu, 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 tu. No co, idziemy sobą?
O, może to, to już może być dla kogoś. Może kogoś to zainteresuje.
Kim są Belial i Azmodan?
Belial to władca.
Mm, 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 mm. dwadzieścia cztery do siły.
Hmm.
Mi by się przydało, jakbyś, jak ci niepotrzebna ta lanca.
W ogóle ma...
Nie, nie ma problemu, bardzo proszę.
No jemu daj.
Leży.
Dzięki.
Nie ma za co.
Porozmawiaj z przywódcą karawany.
Wyruszamy do Kaldeum, przyjaciele.
Ja nie chcę kolejnego aktu. Zaraz, moment zresztą.
O, legendarne sobie zbieramy tutaj. Trzeci za...
O, to chcę, to chcę. Ja w ogóle level dostałem, nawet nie zauważyłem.
Rozpłatanie i to. Czy tu coś mam nowego? Hmm.
osiemdziesiąt osiem hita mam. Uhuhu. To jest piękne.
To... Tapnięcie, <laughs> tapnięcie w ogóle fajna nazwa. I szał na dziewiętnastą odblokuję to jeszcze zaraz.
Dobra, jestem na którym? Na siedemnastym. Jeszcze dwa levele i czwarty, czwarty slot się odblokuje. To co? To co? Co teraz robimy?
Ja bym mógł na trochę jeszcze pierwszy zacząć, znaczy drugi zacząć.
No bardzo chętnie, pewnie. Stay a while and listen.
Stay a while and listen.
Przyjacielu? Wyruszamy do Kaldeum, przyjacielu?
Nie.
Gdzie on jest? Chcesz powiedzieć tą cutscenkę?
Ja oglądam po raz pierwszy, więc cicho.
Dobra.
Napisy włączyłeś?
A po polsku, nie?
To tylko bajki.
<laughs> Tylko meta w tle.
Wujek widział w nich to, co chciał.
Dekar poświęcił się, aby chronić ten świat.
A deszcz w tle tylko jeszcze bardziej usmuca tą scenę.
A co ty wiesz o poświęceniu?
Tyraelu! Starożytne prawo Królestwa Niebios zakazuje nam ingerencji w świat śmiertelników, a ty się złamał!
Jakie on ma fajne skrzydełka.
Moją winą jest wyłącznie to, że wymierzam sprawiedliwość Imperiusie, podczas gdy ty kryjesz się za tronem.
Widzisz, jakbyś kupił edycję kolekcjonerską, też byś jej miał.
No wiem.
Milcz! Odpowiesz za swoje występki.
Boże, te anioły to takie dramy queeny.
Nie masz prawa mnie osądzać. Jam jest sprawiedliwość. Do większych celów zostaliśmy stworzeni. Mieliśmy bronić niewinnych. Lecz jeśli nasze drogocenne prawo nakazuje bezczynność, to wyrzekam się was, bracia.
Na pewno lepsze od StarCrafta.
No.
Zostałeś jednym z nas.
Świętokradztwo.
Zatem upadłem dobrowolnie. Albowiem ludzie są jedyną nadzieją tego świata.
Albowiem. <laughs> Trochę roju.
Coś ci się skojarzyło.
Nigdy nie wierzyłam w te twoje historie.
Mogę się założyć, że jeżeli będzie czwórka, to oni go wskrzeszą.
Pracę, której nie skończyłeś.
Kogo?
Wróci jako demon czy ktoś inny, ale będzie.
Descartes.
No.
Nie sądzę, żeby była kontynuacja.
Zrobię to, wujku. Dokończę ją dla ciebie.
Ciekawe, czy wzięli parówki.
Mm.
Taki berlin.
Tak przy okazji, no skoro ogień jest.
Berlinki sobie kupili.
Ich bin ein Berliner.